Witam. Y, to jest mój pierwszy odcinek z serii Minecrafta. Y, nie mam, wiem, jeszcze nie mam takiego dobrego głosu do nagrywania, ale chcę teraz spróbować, co tam szkodzi mi. Y, inspirację do nagrywania brałem od Huśka i Venoma Lazarusa i różnych ty, typu yy, let's playerów. Okej, mm, nazwa, nazwa, nazwa. No nie wiem. Pograjmy, nie wiem, w Minecraft? Później jakoś to, jakoś to nazwę, nie, nie wiem, czy to jest ściągnięte, nie mam pojęcia. A więc... A, F P S widać, kurde. Hmm, coś tu poradzić. Tak. Będzie dobrze. Mam Optifine'a, ale za dużo go nie używam. No, dobra. Mam teksturpaka. Link do teksturpaka znajdziecie w opisie do filmu. Co jeszcze? Nic. Zacznijmy rąbać drewno. Gramy aktualnie na wersji jeden dwa kropka cztery. szesnaście F P S. No. Siedowska. Yy, jakiegoś małego drzewka szukamy. Mhm. Opa. Zbierajmy tego drewienka, bo się przyda nam później. A nie będę później zbierał niepotrzebnie na jakieś tam pierdoły. No, a tam jest. Myślałem, że znikło. Yy, ogólnie będziemy zbierać dziesięć. No, zbierzemy teraz dziesięć drewienka. Więcej nie potrzeba i ruszamy gdzieś, żeby poszukać na, na jakąś miejscówę na chatę. Yy, co tam jeszcze? Yy, ogólnie... Kurde, za dużo grałem tego ogólnie. Nieważne. Yy, co tu jeszcze powiedzieć wam? Ogólnie jestem roz... Jezu. Jestem rozgadanym chłopakiem, więc będę wam gadał jakieś rzeczy niezwiązane z Minecraftem i takie różne. Jestem, dziw jestem dziwny, ale to każdy jest każdy jest stworzony na podobieństwo Jezusa. Nie, nieważne. Gram pierdoły, jak zawsze mówię.
Ta rozgrywka będzie, będzie taka jakby miła dla mnie, a i dla was. Gram na trybie no, nie, gram na tr- poziomie trudności normal. I pytanie do was teraz. Mm, czy mam zmienić teksturki na normalne, czy mieć takie jak teraz są? Bo mi się strasznie podobają te. To jest pytanie do was. Ja nie mam pojęcia, jak byście chcieli. Spróbuję się dostosować do waszej ugody. Znaczy do waszych upodobań. No po prostu ja chcę, żeby wam się źle oglądało. Okej, pozbierajmy tego. Jeszcze trochę kobla musimy zebrać, bo żeby ten zasrany creeper nam nie weszedł na chatę i nas zabił. Czy tam kostek, czy tam zombie. Nieważne. Ym, pozbieramy to całe, całe ten, we, cały węgiel. I mam trochę, od razu mówię, że mam trochę problemy z rozmową po polsku, rozmową polską, yy, bo mieszkam za granicą i się nie uczyłem ortografii polskiej. Od razu wyjechałem do Islandii, jak jeszcze byłem małym grzdylem. Ale teraz mam trzynaście lat, to nieważne. Yy, kopiemy ten węgielek, się przyda. Kurde, dużo tego węgla. Ja nie chcę stracić całego kilofa na ten węgiel, tylko jeszcze kobla muszę pozbierać. Bo nie będę cały czas z drewniakiem chodził. Węgla starczy na pewno. Nawet się nie spodziewałem, że tak dużo tego będzie. dwadzieścia trzy starczy. Jeszcze trochę tego kobla. Yy, dobra, tutaj kopiemy. Żeby wyjście przynajmniej było. Bo później nie będziemy mieli kobla, no bo już będzie, będzie daleko. A my jak będziemy kopać? Będziemy musieli... No nie, przecież da się zawsze wyjść z każ każdej jaskini. Choć nie zawsze. Czasami to zajmuje bardzo, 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 bardzo długo. Mi się tak raz stało w moim singlu. Uwierzcie mi, chodziłem trzy dni normalne, żeby wyjść z jaskini. Zdajecie sobie sprawę? Na, bo zapomniałem wziąć dwa kawałki drewna. Bo dużo pochodni było takich różnych dupereli. Dobra, jeszcze. Może za głośno być muzyka, ale wątpię. Ale i tak ściszę, tylko pozbieram trochę te, jeszcze tego. Aż będzie czterdzieści. Albo aż wytrzyma kilof. No. Ym. Tak, pierwszy mieczyk.
Cały zapas, cały zapas na, narzędzi zrobimy. Ups. Mm, I sikierka. No i drugi mieczyk, bo nigdy za mało mieczyka. Okej. Pochodnie zrobimy, jak znajdziemy się w jakichś milszym, milszych stronach. O, żelazo! Żelazo tutaj już na początek. Mi dałem żelazo, a ja taki też jestem taki zadowolony. Dosyć dużo tego do, tych dobroci jest tu. Ale teraz się skupimy głównie na żelazie. Żeby nie stracić, trzeba szybko zebrać. Tam, tu też, tu też. Kurde. Myślę, że to nie jakaś pułapka, że Creeper zaraz przyjdzie z tyłu za mną i tss, bye bye. No, ale mam nadzieję, że nie. A jak tak, to pociacham go szybko z mieczyka. Przynajmniej najpierw z kilofa, później z yy, siekierki, później pewnie z łapy, bo mi się powinie rączka i <laughs> na końcu z miecza. Ale patrzcie, od razu już na powitanie, ale dobra, nie będziemy dalej iść. Starczy nam tyle. Na początki zawsze trzeba najpierw mieć chatę, później można sobie poszukać różnych materiałów. Piesiulek! O, no ja nie mam kości, szkoda. Yy, dobra, idźmy więc tam. Krówki się przyda. Przy okazji jedzonko. Jak ja mówiłem, bardzo jestem rozgadany. Yy, czasami może być cisza, bo się podczas budowy zawsze może być cisza, bo się lubię skupić nad budowlą. O. No kurde. Mi się strasznie podobają, że tu są parę rodzajów krówek. O. Oczywiście przyda się nam dużo jedzenia. I exp. Okej. Dobra, idziemy tam po... Nie będę wracał do tyłu. Ile tego mamy? No. Nawet. Się... Dużo się nam nie przyda na razie na początek. Bo, bo to tylko na razie domek trzeba znaleźć.
Żeby tylko nie zginął pierwszego dnia. To zawsze zginę. Nawet w stresie, nawet we wszystkim, zawsze ginę pierwszego dnia, a mam nadzieję, że to się dzisiaj zmieni. Mm. Na moim singlu pierwszy, pierwszy co zrobiłem, robiłem, zebrałem cholernie dużo drewna i padłem w lawie. No tak, padłem w lawie, no. Gorzej być nie mogło, tylko w lawie. Przez kostka. Uuu. Dobra. Nie będziemy biegać, bo i tak niepotrzebne nam to. Chyba że ze świnią. Świnia różnie bywa. Dawaj. Nam dobroci tych. O kurde. Żeby nam nic nie dała, no co za wredne zdzierstwo normalne. Ja tutaj przysz... tak zabiłem ładnie, a ono nic nie dało. Ojej. O, widzę, że tu będziemy mieli zaraz wełnę. To się, to się ucieszymy. Pierwszego dnia będziemy spali. Ojej, oj. Zaraz będzie noc. A ja tutaj gadam z wami jeszcze tak na miło. Mm. Tu jest i tu są. Okej. Miła okolica, sympatyczna. Ale nienawidzę się gospodarować w śniegu, mówię wam to. Nienawidzę po prostu. Dobra, zbierzmy jeszcze te świnki wie... No fuck. Wow, tu dużo jest. Okej. O nie, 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 nie. Ja idę od tej lawy, nie. Nie chcę zginąć znowu. Ym. Wszystko mamy, tylko oprócz łopaty, no. Może zagospodaruję się tutaj na początek. Oczywiście łopata się przyda. Nie chcę też robić krótkich odcinków, ponieważ to nic radochy oglądać taki, nie wiem, dziesięciominutowy odcinek, a też nie będę robił za długich. Mam nadzieję, że sympatycznie się mnie ogląda, że nie narzekacie. Tu wypadałoby wykopać takie coś. Tak, raczej tutaj nie zamieszkamy długo, ale lubię, jak coś szło. Jest ładnie. Zaraz wypada nam pochodni zrobić. Będzie ciemno jak w dupie murzyna. Pewnie to słyszeliście od kogoś, ale ja też to lubię mówić. Mm, taka klitka malutko będzie.
Dobra, i tak, to jest tylko na noc. To tylko ma starczyć na osobę. No weźcie, jaki ja mam P. Widzicie, jaki ja mam pecha? Widzicie? Dobra. Tak będzie. Jeszcze pochodnie trzeba dać. Bo jeszcze coś tam niedobroci mi się tutaj respawnują, ale tego nie chcę. Ojej, niedobra, niedobra muzyczka. Yy. Okej. Łóżeczko. Tak się robi, jak pamiętam. Jeszcze dopóki jest noc, to możemy sobie zrobić piecyk. Dać tak i tego sobie tutaj sobie tego upieczemy. No nie, jeszcze to. No kurde no. Żeby spać nam nie dali. A, czyli zaraz idziemy na bitwę. Bo ja chcę już mieć dzień, no nie, się wali z nimi. No weźcie. Mam pomysł. Pokopię się w dół. Dla zmylenia czasu. Albo po prostu pójdę do, do przodu. Dalej. Chyba oni nie zabierają mnie. Tutaj zacznę tak dalej. Przy okazji kobla zbierzemy. Coś nam przyda. O. No jest trochę lipo, bo zapomniałem pochodni postawić. Ale ważne, że zasnęliśmy. Niech tam płonie. Ty niedobrocie. Okej. Pozbierajmy tego, te nasze złotka. Znaczy... Wow, mówiłem. Widzicie? Mówi... Mówiłem. Coś czyka za nami tam. Oczywiście. Pewnie nikt z was nie uwierzył. Ja dowiodłem tego. Dobra, zjemy i uciek... Rozwalę klocek i uciekamy do przodu. I wtedy się rozejrzymy. Pewnie nam to nie wiedzie, ale... Uuu.
Dobra. Myślę, myślałem, że będzie gorzej. Okej, idziemy do tam. A ja tu dziwnie, dziwnie wymawiam. Idziemy do tam. Oczywiście mięsko się przyda. To jest główny posiłek. Tutaj no. Później będzie taka automatyczna farma może. Lubię grzebać przy redstone, nie? Zwłaszcza jak coś do jedzenia będzie służyło. A tam kostek. Nie, nie, kostek. O, o, tak umiesz? O, face. O, ała. Na normalu dałem dwa serduszka, zapomniałem. Ale później sobie... Dobra. Jak będzie już kończyło się ten... No, jak już będzie zachód słońca, to kończymy, kończymy odcinek. Ale jeszcze mamy czasu. Nam się nie, nie spieszy. Kurde, tam zima, tutaj zima, no. Gdzie mam iść? Tu? O, mi się strasznie podobają y, teksturki tego drewna, dlatego weźmiemy sobie. I zmieniam cały czas te drewno. Cały czas in, inaczej teksturka jest. Znaczy inna. Przyznajcie, to dziwnie wygląda jak marihuana. Au. Mm, dobra. Tylko nie komentujcie ostro. W końcu jestem początkowy. Ale mam nadzieję, że się wam podoba ten odcinek. Znaczy, mi się przyjemnie gra, ale nie wiem, czy wam ogląda. Nie będę was... Oczywiście początkowe odcinki zawsze są nudne, później zaczyna się bijatyka, różne takie rzeczy, expy. Będziemy expić na nunu. Ym, może kiedyś zrobię tam hardcora. Moim głównym powodem, żeby skończyć, znaczy żeby yy, ten... A nieważne, to jeszcze dojdziemy do tego kiedy indziej. A na razie świnki tutaj widzę wszędzie są. To więc pasuje nam zabić paru. Lubię teraz te nowe plaże, co tu są zro zrobione. Ym. Okej. Latający piasek. A. Zawsze psuję. Ża nie, zawsze psuję. Widzicie, ta, ta potworna ortografia jest no, wkurzająca. No i widzicie, wszędzie śnieg, tam jest śnieg, tu jest śnieg, wszędzie śnieg. Czy to jest wyspa w ogóle? O, przezroczyste.
O kurde, nie wiem, gdzie teraz się zagospodarować. Nie lubię śniegu. Ale może dla was się poświęcę. Nie, do przodu idę. Do przodu, koniec, do przodu, do przodu. Idziemy do przodu. Aż mnie nie udziabnie creeper, to idziemy do przodu. Znaczy, aż znajdę dobry teren też. To się nie zatrzymam. Ups, myślałem, że wyjdzie. Tak, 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 tak. Mm. Później. I widzicie, to jest jakaś wyspa. No, nie chcę skończyć odcinka na wodzie. Zimowa wyspa, no e, ekstra normalnie. O, bagno! Coś dobrego. Bagna lubię. To często się tam gospodaruje. Tylko na tych teksturkach jest cały czas ta sama trawa. No podo- strasznie podobna. A mi to się podoba. No może teraz słyszycie za głośno, ale... Dobra, pech. Co to? O, dziura, czy coś. Uuu, tu jest pełno dobroci. Dobroci dla mnie. Oczywiście. Dobra, tam. Czyli jednak to nie jest tylko wyspa. To nie jest wyspa. No może trochę tam jest tego gówna, ale nie jest wyspa. Pewnie krążymy naokoło. Ale już, anyway. No, na tym skoczył. Aga. Przydałby się teraz diamentowy mieczyk. Ej, to w sumie jest tutaj sympatycznie. Taki duży teren. Tylko jeszcze nie wiem, gdzie bym zamieszkał na początek. W sumie tam jest górka. Do dziurki bym poszedł sobie zamieszkać. Au. Mhm. To pełno tego gówna pewnie jest. I tych różnych pierdół. No ale tutaj. O. Tu jest ładnie. Tak akurat na dwie para drzwi. Pasuje mi. Na początek wiecie, zawsze może być.
A już widzę, że chyba, że się kończy dzionek. To więc niedługo będziemy koń kończyli odcinek. Ale mam nadzieję, że się wam podobało. Wiecie, po... <laughs> jakiś profesjonalistą nie jestem. Ale to o to chodzi na YouTube. Pokazujesz, jak, jak się uczysz nagrywać i przy okazji się nie będziesz wstydził tego. Hmm. Sympatycznym okolicach mówiłem wcześniej. Tutaj tak zmienimy sobie. Mam nadzieję, że tylko jakiś potwór nie przyjdzie mi tu. Ojej, nienawidzę takiego. Takiego ma, taki malutki chatencji. Przy okazji z dirtu nienawidzę też mówię. Oczywiście jak się rozbuduje takie duperele, to będę pewnie liczył na wasze projekty, dlatego możecie już tworzyć te projekty lub wysyłać mi jakieś linki do jakichś stron tam, gdzie są różne rzeczy. I oczywiście będę odpowiadał na różne pytania różnego typu. Yy, no tak. Takie, takie wystarczy, taka wystarczy mi chata. Później może zmienię podłogę. Jak pozbieram więcej materiałów, to pójdziemy mieszkać nad nami. Gdzieś tu. Ale to jeszcze nie teraz. Ym. Skończymy ten domek robić i wtedy pożegnamy się. Może podłogę zrobię z wami, nie wiem. Okej. Tak robię, bo mi się nie będę chciał, nie chcę mi się shift cały czas. No to y, tu. I tu. I placę. Placę. Jaka piękna chatka. No może taka piękna nie jest, ale przynajmniej. Przynajmniej mam. I to własną. Z mamusią nie mieszkam już. Choć wątpię, że on miał mamuśkę kiedyś tam w Minecrafcie. Hmm. A może miał, tylko że... Nie wiem. Zmienił się na, zmieniła się na Steve'a. Mhm. O, to mi się podoba. Te deseczki. No czy to nie jest piękne? W końcu są piękne takie deseczki, takie śliczne. Oj, wystarczy. Powinno wystarczyć mi inne jeszcze. No jak na chama, nie. No weźcie, trzymajcie mnie, zaraz normalnie czegoś dostanę.
No, podłoga taka jest, taka jest. No. O, troszkę przycięło. A, od razu mówię na... Pewnie odpowiem na te pytania. Ym, możliwe, że będę jeszcze nagrał z innych serii. Nie tylko z Minecrafta. Dlatego nie mówcie nic. Dobra. To jest, ym, może w następnym odcinku o tym pogadamy. Nie przedłużając, koment... Laga. Laga. Aha. Komentujcie, subskrybujcie i zapraszam was do odwiedzenia mojego kanału. A więc... Pa, pa. Hmm, co mam więcej powiedzieć? Narka.